Ślizgamy się na dół.
Witajcie! W dzisiejszym odcinku chciałbym wam wstępnie przybliżyć wioskę Manians i rdzenną ludność Filipin na wyspie Mindoro.
There is some clothes.
Wracając z gór natrafiłem na wioskę Manians, rdzennej ludności Filipin.
Dobra, jesteśmy w wiosce jakiejś małej, dziwnej. Chyba opuszczonej.
Planuję zrobić osobny film i zagłębić się w ten temat. Tymczasem pokażę wam tylko powierzchownie wioskę, w której żyją.
Choć nie, nie opuszczonej, no są jakieś ciuchy.
Manian to niejednorodna grupa, składa się z ośmiu podgrup, w których każda posiada odrębne zwyczaje i tradycje. Każda podgrupa Manian posiada własny język z rodziny austronezyjskiej. Wielu z nich uczy się Tagalogu lub Bisaya, aby komunikować się poza swoimi społecznościami. Manians głównie zajmują się rolnictwem wypaleniskowym, zrównoważoną metodą uprawy, w której leśne działki są karczowane, uprawiane, a następnie pozostawiane do regeneracji. Uprawiają rośliny takie jak warzywa korzeniowe, maniok, bataty, ryż i banany, używając tradycyjnych narzędzi rolniczych.
Jak to wygląda? Życie native people. Kurniczki, kury, pisklaczki biegają, piskają.
Polowanie i zbieractwo produktów leśnych, takich jak miód i rośliny lecznicze, są integralną częścią ich przetrwania. Większość z nich praktykuje animistyczne wierzenia, w których świat przyrody jest postrzegany jako zamieszkały przez duchy. Duchy te są uważane za opiekunów ziemi, rzek i lasów. Rytuały Manian często mają na celu przebłaganie tych duchów, aby zapewnić dobre plony i ochronę przed niebezpieczeństwem.
Noriel, what they eat?
What?
What the people eat here?
Here? Usually it could be like like cassava that they plant, uh, the root crops, or gabi, the what you call it, taro, taro, taro.
Ah. Okay. But you can alive with this?
Yeah, and we we passed some like uh sweet potato uh earlier. There's a lot of sweet potatoes, like a violet type.
Ah, okay.
That's the one that I made juice. Remember the leaves?
Okay, yes, yes, yes.
So you could eat the leaves, you the juice you could make it the the boiled part.
Okay. Sounds great.
Tama naman, di ba? Ganyan kinakain din.
Also, sometimes they eat foreigners.
A, okej.
Yeah, sometimes if if they like you know got lost. <laughs> Just kidding.
Ludność ta ma bardzo bogate tradycje ustne, które obejmują epickie pieśni, przysłowia i baśnie, które służą do przekazywania młodszym pokoleniom historii, wartości i wiedzy. Manyans borykają się z przemieszczeniem z ziemi w wyniku wycinki lasów, górnictwa i ekspansji rolnictwa. Wylesianie zakłóca ich tradycyjny styl życia, zagrażając źródłom pożywienia i naturalnym siedliskom. Manyans często zmagają się z biedą i ograniczonym dostępem do podstawowych usług takich jak edukacja, opieka zdrowotna i infrastruktura. Ich odległe lokalizacje w górach sprawiają, że są podatni na wykorzystywanie w handlu, szczególnie w przypadku ich rękodzieła i produktów rolnych. Wprowadzenie nowoczesnych stylów życia i zewnętrznych religii prowadzi do stopniowej erozji tradycyjnych praktyk, języków i wierzeń Manyans.
<laughs> With cable.
Więcej domków.
Look at the satellite cable right there. Signal.
O jest, telewizja musi być.
I don't have that in my house.
Cześć pies. Hello.
Podsumowując, lud Manian reprezentuje bogactwo wiedzy, tradycji i praktyk zrównoważonego życia, które są niezwykle cenne w dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie. Ich odporność i zaangażowanie w zachowanie swojej tożsamości czynią ich integralną częścią filipińskiej mozaiki kulturowej.
No, tu mają kibelki.
May karaan lang po.
Hello, sir. Okej, to my prawie do motoru doszliśmy. Teraz trzeba zakręcić w prawo i będziemy na miejscu. Już jestem głodny, więc jedziemy. Siemaneczko, dzisiaj znów pada jak co dzień. A my się bujamy po dżungli. Idziemy obczaić jakieś wodospady znowu. No, nie ma co siedzieć w chacie. Ruszamy na przygodę.
Lalo na kapag maganda yung shot na gano'n lang. Video mo.
To był mój pomysł, żeby tędy iść. Bywa ślisko na kamieniach. No tu już żadnych ścieżek nie ma zrobionych. Tu już idziemy na Beara Gryllsa. Ale nie wiem, czy warto. Ale będzie trzeba zejść, cholera. Tak jest, trzeba się przeprawiać przez strumyczek. Czasami jest po kolana, nie jest źle. Ale fajna taka zimna woda. Aż bym wskoczył. Ale z kąpielą to chyba poczekam do, do końca. Do tych fajnych wodospadów. Znaczy zobaczymy, czy fajnych. Dobra. Pada, ale nie jest aż tak ślisko. <laughs> Nie chcę wykrakać, bo widziałem się na ziemi, mówiąc to słowo. Use the trees and be careful. <laughs> Włazimy pod taką stromą górę. Środkiem dżungli. Chcemy dojść do innej ścieżki, bo ta jest strasznie niewygodna, ta tutaj idzie. No i pięćdziesiąt metrów na mapie pokazuje, że trzeba się przedzierać przez chaszcze. pięćdziesiąt metrów to nie jest tak źle. Ale przewyższenie teraz przynajmniej trzydzieści metrów. Tak patrzę na ten strumyk, to dziesiąte piętro.
I don't know, we brave or stupid, I'm not sure.
So it's a nice path there.
Discovery Channel.
Yeah.
I don't see path, but I see it's no more mountain. It's flat.
Okay. So humans. Kapit lagi sa ano.
But we need to go like twenty thirty meter to the path. According to the map. Dobra, chyba nie będę kręcił, jak wchodzę, bo ślisko jest. <laughs> Co my robimy?
I'm telling you, uh, go ahead.
Jest tu tak stromo.
Ilalim ka dyan. So, pwede ka umilalim, pwede ka umibabaw. Tapos kumapit ka dito.
Idziemy jakimiś skałami, łapiemy się korzeni, drzew.
Medyo madulas ka. So, yung kakapitan mo madulas.
Dobrze, że tu jest tak dużo drzew, to jest się o co zatrzymać. Ale tam już widzę niebo pod takim kątem, że myślę, że to już będzie szczyt. Ale grubo, jest grubo, <laughs> naprawdę. Tomb Raider się chowa. Ja już wyglądam tak. Widoczki są takie. Szczyt drugiej góry widać. Tam w dół jest po prostu przepaść. No tu chłopaki jeszcze idą. No jest grubo, grubo.
Pag umano ako, ano mo.
Yes.
Sige, ikaw. Sigurado ka. Lahi.
Justin, you need free hand. You need free hand to grab the tree.
Nasanay ka ba ng ganyan?
<laughs> Flip-flops, kurwa. You need to take shoes next time. Because nobody know.
When you're with Majek, when you're with Majek, you don't know where you're going <laughs> you, or where you will end up.
Nice. Yeah.
It's always an adventure. Sira-sira na yun. But it's a good thing.
No dobra, wszyscy cali i zdrowi. Zaraz będziemy na górze. Hej ho, hej ho. Na grzyby by się szło.
You still have a battery, you could use mine. I can give you yours. I
Yeah, I'm really... I don't know what happened, but my battery is really good.
Okay.
I think this one is original GoPro, that's why. The rest are uh, different ones.
Oj, ben, widzę, że będzie płasko już. Uff, tam jest chyba płasko. O, ale jazda. Uff. Tutaj poślizg na sam dół. To by był przeogromny lot. Dobra, potrzebuję dwie ręce, bez jaj. Dobra, tu już jest płasko. Idziemy, słyszę jakąś wodę, chyba jest ścieżka. Proszę Państwa, udało się. Ślady ludzi. Oh yeah. Niesamowite to było. Piękna przygoda, naprawdę. Uhu! Robi wrażenie widoczek, bardzo ładnie. Na GoPro nie będzie widać tam. To wam nie będę pokazywał nawet. Kurde, tak się wspinaliśmy teraz na dół. Myślałem, że będzie taka fajna ścieżka z samym szczytem. Granią, ale niestety. Ale fajnie tak czy siak, mi się podoba. Fajne widoczki. Jest i krówka. Cześć krówka. Co tam słychać? Co mordeczko? Trasa na wiecznym poślizgu jest teraz. Normalnie drifty. Dobra, chłopaki muszą się sprężać powoli, bo została nam godzinka do zmierzchu. Więc dobrze by było, jakbyśmy już byli bliżej niż dalej. Dancing!
I almost slipped.
Jakbyście mieli zamiar wpadać do Puerto Galera, to się odezwijcie. To wam podeślę tutaj te traski, gdzie można się przejść. Nie polecam chodzić dżunglą, tak jak ja. Lepiej wybrać ścieżki, to przynajmniej na pewno macie gwarancję, że wrócicie do domu.